Witam Was, już czas na nowy odcinek. Ja jestem Greed, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam Sajmon Mówi, albo jak ktoś tam woli, Greed Mówi. Wraz z moimi widzami bawiliśmy się świetnie, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Wam przypomnieć, że jakieś 2 tygodnie temu robiliśmy konkurs, wielki konkurs z różnymi youtuberami na 20K V-dolców, więc moje losowanie miało być wczoraj, ale że miałem problemy z kompem, musiałem robić formata, instalować wszystko na nowo, więc niestety musiałem to przesunąć o jeden dzień i właśnie w tym odcinku będzie rozwiązanie konkursu w mojej kwestii, więc zapraszam Was serdecznie już do losowania. I zwycięzcą został Adam. Gratuluję. By odebrać swoją nagrodę, zapraszam Cię na mojego Discorda, link masz w opisie, napisz do mnie wiadomość prywatną i już reszta pójdzie jak po maśle. A ja już Was zapraszam do oglądania Sajmon Mówi. Let's go, guys! Dobra. Greed mówi do mnie na parking, na środek zadyby. Są wszyscy? To są wszyscy? Dobre pytanie, czy to są wszyscy? Dobra. Greed mówi do szeregu. Muszę ich podliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16. 16, brakuje mi 7 na 18. Brakuje mi jednego, bo Sigu nie ma, Siga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16. Brakuje mi jednego. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Dobra. Greed mówi, spójrzcie na południe. Musiałem kogoś zabijać. Już tak było blisko. Już tak było blisko. Greed mówi, co drugi wystąp. No, już leciał strzał. Już taki leciał strzał. Czat, już taki leciał strzał. Dobra.
Grid mówi, druga linia kucnij. Pierwsza linia podskocz. Nie było Grid mówi. <laughs> Grid mówi, pierwsza linia niech wróci do szeregu. Podskocz. Grid mówi, powstań. <laughs> Karamba. <laughs> Niestety, panowie. Niestety, niestety. Dobra, Grid mówi do strefy. Lecimy, panowie. Biegnijcie do strefy, biegnijcie. Stop! No niestety, kolego, stanąłeś, musisz paść. Niestety, wiesz o tym. Sorry, Dyzio. <laughs> O. Jak wszyscy drugiej linii podskoczyli? Gdzie? Kiedy? Ja tak myślałem, że cię ktoś złapie. Tak właśnie. Tak właśnie myślałem, że ktoś się da złapać. Na to stop. I to był Dyziek. Bo kapturek może nie jest na kanale Discorda. Wiecie? Może słucha z YouTube'a i dlatego. <laughs> Zatwardzenia mózgowego dostałem. O Jezu, nie to! No to jest... Na Discordzie macie... Na Discordzie macie Simon Say. To jest ten kanał, gdzie tutaj są osoby i rozmawiamy. A tak było blisko. Tak było blisko, a jednak tak daleko. Dobra. Grid mówi, biegnijcie w stronę tych drzew.
Stop! Nie, nie zareagowali. Ktoś tam zareagował, ale nie zdążyłem zwrócić uwagi kto. No trudno, było blisko. No nic, może następnym razem. Więc trzeba im trudniejsze zadanie dać. Grid mówi do szeregu. No ja myślę. Dobra. Panda kucnij. Grid mówi... Czekaj, nie, inaczej zrobimy. Grid mówi kowbojka podskocz. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy to jest na Discordzie, czy na YouTubie, słuchaj. No dobra, zaliczmy.
Ochujałeś? Co ja sobie za to kupię?
Serio?
Waciki.
Teraz?
Kusiek Fortnite, a masz wiadę z donate i czemu masz o 2 złote donate dawaj Simon please 2 złote.
Jeszcze raz to samo? Jeszcze raz to samo, to nie, coś zbugowane, dobra. Czerwony kapturek kucnij. I co? I co? Dobra. Golfiska podskocz. Grid mówi wszyscy podskocz. Kucnij. Ja nie, ich tak nie da. <laughs> Grzechotnica, właśnie, ja zapomniałem, jak ona się nazywa. Tenisistka, obojętnie, a wiadomo, o co chodzi. Inaczej, dobra. Jezu, daleko strefa, dobra. Do strefy. <laughs> Już powinniście dostać kulki. Bo był ruch. Grid mówi do strefy. Ale ktoś się dał nabrać. Oj, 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 jak mi szkoda, jak nie, no ja, no co tutaj poradzić. Tylko musimy jakoś dostać się do strefy, serio. Chyba przez wykrzywione coś znajdziemy, co? Tam był drift, drift tam był. Trzeba było driftem polecieć, czat. Tak mi się wydaje.
No ale to wiesz, to trzeba wiedzieć, co się robi, kolego, bo tak to wiesz, nigdy nie wiadomo. Jeśli już nie było komendy, a ty się ruszyłeś. Kurde, ja się przygotuję następnym razem. Ja zasłonię następnym razem na kolejne Simony. Pasek, nie będziecie widzieć mojego ekwipunku. I wtedy jeszcze będę robił wam zagadki. Oj, będę robił wam zagadki. Wtedy będziecie padać. Bo teraz to spojrzycie na live'a i widzicie, co mam. Wszyscy są? Chyba są. Nie wiem, czat, co będzie następne. Też bym sobie pograł normalną gierkę. W sensie z customy normalne. Nie wiem jak wy. Ja wiem, że wy chcecie Simona, nie? A może zombie? Może zombie, co? Jest ciekawe. Dobra. Grid mówi do szeregu. Co mam tu dać? Dobra, to będzie teraz szybkie. Grid mówi kucnij. Grid mówi podskocz. Grid mówi powstań. Kucnij. <laughs> A kurde no! Jak ich załatwić? Jak jednego nie ma? Wszyscy są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A no, jednego nie ma. Gdzie jest ostatni? Gdzie ten rodzaj się schował, co? Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, to trudno. Dobra.
Witam, już jestem.
Piłkarz do mnie.
Grid?
Cicho, cicho. Nie ruszył. Grid mówi piłkarz do mnie.
Podnieś pompę. <laughs> Dobra, Grid mówi podnieś pompę. Zabij jednego. Dobra. <laughs> Nie dał się, no kurde, Grid mówi oddaj pompę. Wróć do szeregu. <laughs> Kurde, no nie! Dobra, dobry jest, Grid mówi wróć do szeregu. No nie, teraz nie słyszał chyba mojej komendy. Dobra, Grid mówi do strefy. Później będzie zombie czat. Zrobimy zombie, bo też obiecałem niby zombie, więc zrobimy no zombie. Grid mówi za mną. Chowany nie, chowany odpada, chowany odpada. Po zombie będzie jakaś normalna gierka. Co to się riftemu... Co to ma być w ogóle? Co to jest? Grid mówi do szeregu. Czarna puma wystąp. <laughs> Już ten było kliknięte było, czat widziałem, jak już klikał. Dobra. Jaszczurka wystąp. No nie, nie da rady, no to będzie ciężkie. Dobra, to inaczej muszę, nie mam ten. Grzechotnica wystąp. No nie udało się. Dobra, czerwony kapturek wystąp. <laughs> Kurde, no nie dadzą się, dobra. Grid mówi czerwony kapturek i grzechotnica wystąp. Dalej. <laughs> Prawie, no kurde! Dobra, Grid mówi dalej. No Grid mówi bliżej mnie. Bijcie się na kilofy. No nie dało rady, no nie, no nie, ja nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to, no. Dobra. Grzechotnica wróć do szeregu. <laughs> Grid mówi czerwony kapturek do szeregu.
Grzechotnica, rzuć dynamitem. No nie, no dobra, grzechotnica do szeregu. To będzie trudne, czat. Grid mówi do szeregu, grzechotnica. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Dobra, dobra, inaczej, dobra, inaczej, dobra, szybko. Grid mówi kucnij, podskocz, kucnij. Gumiks nie było do przodu. Nie wiem, czemu się pomyliły te przyciski. Podskocz, kucnij, podskocz było, tak? Grid mówi powstań. Kucnij. Grid mówi podskocz. Grid mówi kucnij. Grid mówi dwa kroki do przodu. Nie było powstań. Dobra. Grid mówi kucnij, podskocz. Kucnij. Kurde no. Nie wiem. Inaczej to trzeba zrobić. Zobaczymy. Czarna pantera, czerwony kapturek wystąp. <laughs> Dobra, Grid mówi jaszczurka i piłkarz wystąp. Grid mówi ścigajcie się do drzewa za wami. Dobra. Teraz. Grid mówi jaszczurka i piłkarz, kto podniesie pompę, może zabić tego drugiego. <laughs> No niestety. Oddaj pompę.
I co? I co? Dobra.
Dobra.
Fiska podskocz.
Nie. Grid mówi oddaj pompę. Kurde no. Dobrzy są. Jest problem. Mówi, Grid mówi do strefy. Nie wiem, jak ich tutaj załatwić. Poważnie. To jest problem w tym momencie dla mnie.
Grid mówi wszyscy po...
Nie, nie. Nie.
Podskoczyli.
Ale nie widziałem tego, więc...
To było nie fair. No muszę coś wymyślać, niestety coś muszę wymyślać, wybaczcie, ale dobrzy są i to jest właśnie problem. Oj, oj, oj. To jest ciężkie. Grid mówi kucnij. Powstań. Dobra. Dali się w końcu złapać. Grid mówi powstań. Grid mówi podskocz. Grid mówi podskocz. Kucnij. No nic. Markos, dziękuję wielkie. <laughs> Dobra. Do strefy. Grid mówi do strefy. Nie no. Ale mam te... Ale nie, dobrzy są, dobrzy są. To trzeba przyznać. To trzeba przyznać, że kurde, ciężko mi ich jest po prostu w czymś wrobić. Co, co, co? Co, co, co?
No to nie musisz przecież tych desek dawać, nie?
Stop! Kurde, masz szczęście, że nie trafiłem. Niech ci będzie. Grid mówi stop. Grid mówi do szeregu. Grid mówi biegnijcie przed siebie. Grid mówi stop. Podskocz. <laughs> Brawo. Emilos, Emilos, brawo.
Emilos.
Brawo, mordo.
Ej, w ogóle Grid.
Co?
Ja miałem ze dwóch, jak przyszedłem, to była mała strefa, <laughs> na potem ja żyłem tam.
Wiem.